Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Pozdrawiam wszystkich bardzo serdecznie, moi drodzy. Nasz tutaj pan Mateusz, no w sposób otwarty, już nie pozostaje mu nic innego, jak w sposób otwarty zaprzeczyć żywemu Słowu Bożemu. We wpisach pisze, Bóg nie, nikomu nie zatrzymuje grzechów, jak i też nie możemy samych siebie wydać na śmierć. Poważnie. Siódmy rozdział Ewangelii Świętego Mateusza. Jeżeli nie odpuścicie tym, którzy zgrzeszyli przeciwko wam, to i Ojciec wam nie odpuści grzechów waszych, tak? No, żeby nie być gołosłownym, bo znów będzie, że, że, że ja to mówię, tak? E, no to przeczytajmy sobie to, panie Mateuszu. No i panie Mateuszu, proszę zauważyć, że to, co pan wypisuje, absolutnie pan nie jest w stanie podeprzeć Słowem Bożym. Tylko zaprzeć. A tych kilka wersetów, które pan cytujesz, no tak, Bóg nas wezwał do świętości, Bóg nas wezwał do chwały, Bóg nam daje nowe życie, ale co? I, i na podstawie trzech, czterech wersetów chce pan powiedzieć, że, że już jesteśmy niepokalanie poczęci, tak? Że już jesteśmy bezgrzeszni. No, nie odpowiedział pan na pytanie, dlaczego święty Jan pisze, a jeżeli by ktoś spośród was zgrzeszył. Dlaczego bierze pod uwagę możliwość zgrzeszenia, skoro święty Jan powinien wiedzieć, że oni już ci wierzący już są bezgrzeszni i nie mogą grzeszyć. Dlaczego święty Jakub mówi, że wszyscy wiele razy upadamy? Trzeci rozdział, trzeci wiersz. Ja to panu mówiłem, ale pan nie jest zdolny się do tego odnieść. Tak, Chrystus nas wyniósł do chwały, ale my po prostu, mając przed sobą chwałę Bożą, możemy wybrać grzech. No i jeszcze raz sobie przeczytamy to, prawda? Ale najpierw, no, Bóg nikomu nie odpuszcza grzechów. Bóg nikomu nie zatrzymuje grzechy. To dlaczego apostołom mówi, którym zatrzymacie grzechy, będą zatrzymane? Tak? To sobie to przeczytamy. Specjalnie to robię, żeby Pan mógł pokazać, jak Pan po prostu na, w sposób nachalny przeczy Słowu Bożemu, prawdzie Słowa Bożego. E, prawda? No ale to pokazuje, że Pan nie zna Słowa Bożego. Jeżeli się Pan inspiruje panem z kanału Wiktoria, który też <laughs> kompletnie nie zna Słowa Bożego, e, tylko tam bazuje na trzech wersetach, no to tak się musi skończyć.
Jeżeli bowiem przebaczycie ludziom ich przewinienia, i wam przebaczy Ojciec wasz niebieski. Lecz jeżeli nie przebaczycie ludziom, i Ojciec wasz nie przebaczy wam waszych przewinień. Czyli zatrzyma, nie przebaczy nam. Tak? To jest szósty rozdział Ewangelii Świętego Mateusza, wiersz, proszę pana, czternasty i piętnasty. Ewangelia Świętego Mateusza, szósty rozdział, czternasty, piętnasty wiersz. Proszę ładnie skomentować to i na podstawie tych słów Chrystusa wykazać, że Bóg nikomu nie, nie zatrzymuje grzechów. Poza tym do, do uczonych w piśmie powiedział, że te grzechy nie będą wam odpuszczone, a że grzech przeciwko Duchowi Świętemu nie będzie odpuszczony ani w tym życiu, ani w przyszłym. No a mówi pan, że Bóg nikomu nie odpuszcza, nie zatrzymuje grzechów. To jeżeli Bóg nikomu nie zatrzymuje grzechów, to dlaczego Chrystus mówi, że nie będą odpuszczone grzechy przeciwko Duchowi Świętemu w tym życiu i w przyszłym? Tak zna pan Pismo Święte, panie Mateuszu. Tak pan Ireneusz zna Pismo Święte, jeżeli się pan na nim wzoruje. E, dobrze, no czyli już mamy e, teraz Ewangelię Świętego Jana. Przeczytajmy sobie ten dwudziesty rozdział. Prawda? No bo znów będzie, że ja, że ja to mówię, nie? No to nie. dwudziesty rozdział Ewangelii Świętego Jana, rozdział dwudziesty, wiersz dwudziesty drugi. Weźmijcie Ducha Świętego, dwadzieścia trzy, którym odpuścicie grzechy, są im odpuszczone, a którym zatrzymacie, są im zatrzymane. Jeżeli Bóg nikomu nie zatrzymuje grzechów, jeżeli Bóg nikomu nie wybacza, nie, nie wybacza grzechów, to dlaczego tu mówi o zatrzymaniu grzechów? Powinien powiedzieć, idźcie, odpuszczajcie wszystkim, albo już wszyscy mają odpuszczone, nie? No właśnie. To jest właśnie ta część Słowa Bożego, którą protestanci, wolni myśliciele, tam wolni chrześcijanie, czy jak ich tam się zwie, unikają, tam nie idą, tylko po diabelsku napisane jest. Widzisz, napisane jest, panie Mateuszu, diabeł pokazuje, już jesteś w chwale, już buja się w obłokach, panie. A grzech? Jaki grzech, panie? Już Chrystus ci, już Chrystus ci wszystko załatwił, nie? No, yy, nie możemy siebie, samych siebie wydać grzechowi. Dobrze, no to yy, czytamy, panie Mateuszu, rozdział szósty yy, listu świętego Pawła do Rzymian. Od wiersza, yy, proszę bardzo, piętnasty, nie, szesnasty.
Czyż nie wiecie, że jeżeli, zobacz, oddajecie samych siebie jako niewolników pod posłuszeństwo, jesteście niewolnikami tego, co tego, komu oddajecie posłuch, bądź niewolnikami grzechu, co wiedzie do śmierci, bądź posłuszeństwa, co wiedzie do sprawiedliwości. A więc jeszcze raz. Panie Mateuszu, to, to ja teraz proszę sobie odpowiedzieć, że to fundamentalnie fundamentalne pytanie. Czy to, co teraz powiem, to ja to mówię, czy pisze to święty Paweł? I czy jeżeli pan mówi, że nie możemy samych siebie wydać na Słowo Boże, to czy święty Paweł kłamie, czy pan kłamie? To jeszcze raz. Czyż nie wiecie, że jeśli oddajecie samych siebie, tak, a więc sami siebie możemy wydać na posłuszeństwo bądź grzechowi, bądź posłuszeństwu, tak? Możemy być niewolnikami yy, posłuszeństwa, co wiedzie do usprawiedliwienia, bądź niewolnikami grzechu. A w jaki sposób? Jeżeli oddajecie samych siebie. O. Ja o tym mówię. Mówiłem w ostatnim nagraniu, że sami siebie możemy wydawać. Zresztą ja to czytałem, no a pan mi dalej zarzuca, że znaczy pan dalej brnie w narrację, że nie możemy samych siebie wydać. No to, to kto, kto ma rację? Pan czy święty Paweł? No ja wiem, pan ma rację, a jeżeli święty Paweł tak mówi, że samych siebie wydaje, możemy wydać, to chyba gorzej dla świętego Pawła, nie? Gorzej dla Słowa Bożego, jeżeli tak jest napisane, nie? Ja wiem, bo protestantyzm tego nie powie, ale wychodzi z tego założenia. Jeżeli jest napisane, że trzeba wyznawać grzechy, to yy, gorzej dla Słowa Bożego, że tak jest. Gorzej dla Chrystusa i dla prawdy, że tak uczył, bo tak nie ma naprawdę. To, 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 to jest diabelski, satanistyczny protestantyzm. To jest gorzej dla Chrystusa, to jest gorzej dla Słowa Bożego, jeżeli Eucharystia jest prawdziwym ciałem Chrystusa. Jeżeli chleb jest ciałem Chrystusa, prawdziwym pokarmem, gorzej dla Chrystusa, że tak powiedział, nie? Luter ma rację. <laughs> Co mam zrobić, żeby osiągnąć życie wieczne? Zachowuj przykazania. To gorzej dla Słowa Bożego, bo przecież nic nie trzeba robić, nie? Tylko bujać się w obłokach i sobie wmawiać, że ja ufam Bogu, nie? Pisze Pan o ufności w Boga, panie Mateuszu, tylko czy ufa Pan Bogu i Jego Słowu? Bo no, Pan tak pisze, a czy ufa Pan i wierzy Pan w słowa, które Chrystus mówi do apostołów, kto was słucha, mnie słucha? A więc, żeby słuchać tego Boga, któremu Pan ufa, to musi Pan słuchać Kościoła, apostołów. A Pan pisze, że nie trzeba żadnych pośredników, nikogo, nie? Zresztą Pan ten z kanału Wiktoria też o tym mówi. No to jeżeli nie potrzeba pośredników, to panie Mateuszu, po co pan Ireneusz z kanału Wiktoria głosi, jeżeli nie trzeba pośredników? A kim on jest, jeżeli on głosi Ewangelię? W jakiej on jest pozycji, jeżeli nie jest w pozycji pośrednika między Bogiem a słuchaczami? No tak. No, tylko żeby to chociaż był pośrednik, to, to byłoby dobrze, a on sam sobie wymyślił bzdury i te bzdury ogłasza, nie? A Chrystus powiedział do apostołów, kto was słucha, mnie słucha. I ducha prawdy, i ducha fałszu poznajemy. Święty Jan, pierwszy rozdział listu świętego Jana, czwarty rozdział, od jeden do dziesięciu. Kto nas słucha, jest z Boga. Kto nas nie słucha, nie jest z Boga. Potem poznajemy ducha prawdy i ducha fałszu. Więc protestantyzm i całe to biblijne chrześcijaństwo, całe takie, to takie jakieś jednoosobowe zbory, to wszystko o kant roztrzaść. I nie jest z Boga. Dlaczego? Bo tam nie słuchają apostołów. Tam wymyślają. Protestantyzm mówi o ducha prawdy i fałszu poznajemy po czytaniu Słowa Bożego, ale święty Jan tak nie mówi. Święty Jan mówi, że ducha prawdy i ducha fałszu poznaje się po słuchaniu. Kogo? Nas. Czyli słuchanie ludzi daje poznanie prawdy i poznanie fałszu, a nie, że ja sobie wezmę Pismo Święte, sola scriptura i sam sobie będę dywagował. Tak? Bo tak mamy pięćdziesiąt tysięcy protestanckich kościołów, denominacji. A te wszystkie biblijne, chrześcijańskie kościoły, te zbory po sto osób, to tego to, to nawet nie wiem, czy Duch Święty wie, ile tego jest. Nie? I każdy, każdy jest biblijny, każdy jest Chrystusowy, każdy jest apostolski, a mają, nie mają więcej jak pięćdziesiąt lat. I to, to są kościoły Chrystusa, to są garaże.
Co mają po piętnaście lat, po dziesięć, trzydzieści osób, piętnaście osób, sto osób i o, i wielki Kościół Chrystusowy. <laughs> Przecież to jest, to nawet nie jest kpina, tylko tkpina. Kpina to za poważne słowo na, na określenie te, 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 tego, te, tego całego bazaru, tego kiermaszu yy, garażowego, yy, hucznie zwanymi kościołami. To jest bazar, jarmark, gdzie każdy sprzedaje co chce i ten więcej za, ten najwięcej zarobi, czyli ten tam se najwięcej narai yy, tych, tych słuchaczy, który ma lepszą gadkę. Nie jak przekupki na, na bazarze. Ta więcej pietruszki sprzeda, która ma lepszą gadanę. No i, i to jest dokładnie to samo w protestantyzmie. Który ma tam lepszą gadanę, to ten se więcej narai. Jak ktoś ma słabszą gadanę, to będzie miał pięć kotów i, i o wielki kościół zakłada. <laughs> Przepraszam, ale to tylko można wyśmiać. E, prawda? E, takie to w ogóle takie podejście do kościoła i wierzenie w to, że pójście do jakiegoś garażu, gdzie jest pięć osób i nawiedzony <laughs> pastor, <laughs> że to jest Kościół Chrystusa. Nie? Kto nas słucha, jest z Boga, kto nas nie słucha, nie jest z Boga. Potem poznajemy ducha prawdy i ducha fałszu. Więc panie Mateusz, jeżeli pan nie słuchasz Kościoła, nie słuchasz apostołów, to nie jesteś pan z prawdy, jest pan, nie jest pan z Boga i nie znasz pan prawdy. Dlaczego rzymski katolik jest z Boga? Dlaczego rzymski katolik zna prawdę? Bo słucha apostołów. O, my też słuchamy apostołów, bo czytamy Pismo Święte. Tylko święty Jan nie, pi- nie pisze tam, że poznajecie prawdę po tym, że będziecie czytać to, co my napiszemy. Jeżeli już się tak ściśle trzymacie dwunastu apostołów, to dlaczego w dziejach apostolskich mamy ich więcej? Czyli co, świętego Jana Apostoła powołanego przez Chrystusa można słuchać, a świętego Pawła już nie, bo co, bo to został apostołem po, po wniebowstąpieniu Chrystusa. Jego można słuchać, czy nie? No można, no jak, no ale przecież został apostołem już po rozpoczęciu działalności Kościoła, która oficjalnie się zaczęła w Wieczerniku, tak? Tam świętego Pawła nie było. Dlaczego został apostołem później? No bo właśnie apostolstwo Chrystus powołał dwunastu i następnie rozesłał ich, aby yy, i ta liczba apostołów rosła. Przecież święty Barnaba też jest apostołem, który został apostołem później, tak?
Święty Maciej, tak? Też apostoł. A więc widać, że apostołowie nie są ograniczeni tylko do dwunastu, bo czasami protestanci tak piszą. No my słuchamy apostołów, tutaj czytamy Pismo Święte i ich słuchamy. Tak? No ale dzisiaj dla, dla protestantów apostołów już nie ma, więc oni definiują prawdę po czytaniu Pisma Świętego, a święty Jan powiedział, że kto nas słucha. Czyli zmienili paradygmat ze słuchania, to jest y, apostolski, tak, punkt widzenia, apostolska nauka, protestantkom nie pasuje, więc zamiast słuchania zrobili sobie czytania i własnego rozważania. Ale nigdzie tak nie ma, wręcz przeciwnie, święty Piotr przestrzega przed czymś takim. Panie Mateuszu, nawróć się pan do prawdziwego Kościoła, przestań się tam sugerować jakimiś wodolejcami, e, tylko zacznij pan poznawać rzymskokatolicką prawdę. Bo tu jest pełnia prawdy, tu jest pełnia zbawienia, a nie po garażach. Tam jest kłamstwo, fałsz, zwiedzenie i wielkie ryzyko pójście na potępienie. A już na pewno to ryzyko sięga zenitu, jeżeli się wchodzi w jakieś garaże, gdzie uczą, że tak jak pan, że jest pan bezgrzeszny. No uważaj pan, uważaj pan z tą bezgrzesznością. Zresztą czytałem panu wczoraj pana, pana wpis, że pan jak zgrzeszy, no to, to widzi pan ten grzech. No to jak pan bezgrzeszny może grzeszyć? No chyba, że ta grzeszność jest, jest częścią bezgrzeszności i do części bezgrzeszności należy też pański grzech. No też tak można próbować zespawać te dwie rzeczy, nie? Częścią bezgrzeszności jest grzech i grzech jest częścią bezgrzeszności. No może tam w jakichś garażowych teologiach tak można robić, ale zdrowa logika jakoś podpowiada, że grzech jest przeciwstawny bezgrzeszności, a bezgrzeszność jest przeciwstawna grzechowi. No ale cóż, no może w innych garażowych logikach, gdzieś w bramie, po winiaku, może faktycznie da się to jakoś pogodzić, albo jedno wynika z drugiego, a drugie z jednego. O. Panie Mateuszu, nawróć się pan, póki jeszcze masz czas. Pozdrawiam.